Jesteśmy dzisiaj u niesamowicie sympatycznego Chrisa, który w malutkim lokalu Orange Pot w Gliwicach serwuje swoim klientom pierwszego w Polsce afrykańskiego kebaba z jolofem. Chris przyjechał do nas z Nigerii, gdzie zdobył tytuł inżyniera. W Polsce natomiast uzyskał tytuł magistra na Politechnice Śląskiej. Świetnie mówi po polsku.
Jedynka w całej Europie.
Przywiózł ze sobą również pasję do gotowania. Jego marzeniem jest otworzyć kiedyś prawdziwą afrykańską restaurację. Waży mięso i traktuje wszystkich tak samo, a my spróbowaliśmy jego popisowego jolofa na talerzu oraz w tortilli za trzydzieści dwa złote z kurczakiem. Afrykański kebabik z jolofem, czyli ryżem z przyprawami. To smakuje dosłownie tak jak afrykańskie burrito. Przynajmniej ja bym tak to nazwał. Ten jolof jest bardzo dobrze doprawiony. Czuć takie ostrzejsze przyprawy. Kurczaczek no jest dosyć słony, ale można uznać, że jak najbardziej poprawny. Do przełamania smaku są też suróweczki z kapusty, jest też ogórek oraz pomidor. Jak będziecie się kiedyś wybierali do Gliwic, to możecie śmiało wpaść do Chrisa i spróbować jego afrykańskiego kebabika. Wpadajcie i pomóżcie spełnić jego marzenia.